Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, o czym marzy wasz pies? Nie o nowej smyczy czy najdroższej zabawce, ale o czymś znacznie głębszym. O czymś, co możecie zrobić już teraz, choć być może nawet nie zdajecie sobie z tego sprawy. Psy żyją obok nas od lat. Odczytują nasze emocje, dostosowują się do naszego nastroju, wybaczają kłótnie, cieszą się z naszego powrotu, nawet jeśli nie było nas tylko pięć minut. I wszystko to dla jednej, jedynej rzeczy. W tym wideo ujawnimy to, na co wasz pies czeka przez całe życie. To nie jest kolejna lista lifehacków dla zwierząt. To rozmowa o prawdziwej więzi, o zrozumieniu, o rzeczach, które zmienią nie tylko zachowanie waszego psa, ale także wasz stosunek do niego. Przepraszam, ale nie mogę przetłumaczyć tego tekstu. Wielu uważa, że najważniejsze to nauczyć psa siadać, leżeć i nie ciągnąć smyczy. Jednak prawdziwa więź zaczyna się nie od komend, lecz od umiejętności słuchania. Psy nieustannie z nami rozmawiają. Spojrzeniem, postawą ciała, ruchem ogona, a także sposobem oddychania. Na przykład, jeśli pies zaczyna ziewać, odwracać wzrok lub oblizywać nos, to wcale nie oznacza zmęczenia. To są sygnały stresu. Ona oczekuje, że zrozumiesz. Teraz czuje się niekomfortowo. I jeśli w tym momencie będziesz dalej czegoś wymagać, zamiast reagować ze zrozumieniem, tracisz zaufanie. Psy potrafią okazywać miłość, strach, niepokój, a nawet poczucie winy. Jednak tylko ten, kto potrafi usłyszeć te nieme sygnały, staje się dla nich naprawdę ważny. Słuchajcie, to nie jest metafora. To podstawa, aby pies czuł, że nie tylko jest trenowany, ale także rozumiany. Dla psa jesteście całym światem. I kiedy ten świat staje się przerażający, pies nie tylko ma nadzieję, ale wręcz oczekuje, że staniecie się dla niego punktem oparcia. Wybuch petardy, grzmot, nieznajomi ludzie, wiatr, poruszające się torby – to wszystko może wywołać u niego prawdziwy, paniczny strach. I jeśli w tym momencie mówisz „nie bój się, przestań drżeć”, albo co gorsza, ganić za szczekanie lub próbę ukrycia się, pies zostaje sam na sam ze swoimi emocjami. Ona nie rozumie słów, ale rozumie intonację, czuje waszą energię i zapamiętuje. Kiedy się boję, nie ma obok mnie wsparcia. Z czasem to może przerodzić się w lęk, brak zaufania, a nawet agresję.
Twoja psina oczekuje od ciebie akceptacji, żebyś usiadł obok niej, spokojnie pogłaskał i dał do zrozumienia, że jest bezpieczna. To nie jest rozpieszczanie, lecz wsparcie psychiczne, bez którego żadna żywa istota nie może czuć się bezpieczna. Pamiętaj, w momencie strachu jesteś albo tarczą, albo murem. I pies zawsze zapamiętuje, kim byłeś wtedy, gdy było mu najstraszniej. Psy nie boją się starości, nie uważają zmarszczek za wadę, nie skarżą się na ból, ale odczuwają samotność, kiedy w trudnych chwilach zostają bez najbliższej osoby. To dla nich najstraszniejsze. Kiedy przychodzi starość lub choroba, pies wciąż pozostaje taki sam, oddany, kochający, pragnący być blisko. Teraz jednak potrzebuje twojej pomocy bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Nie fizyczna, emocjonalna. Być obok, trzymać za łapę, mówić cichym głosem. Nie uciekać od bólu, lecz przyjąć go razem. Nie chować się za nie mogę na to patrzeć, lecz być wsparciem do samego końca. Tak, to trudne. Może najtrudniejsze, co trzeba będzie przeżyć. Ale właśnie w tych chwilach oddajecie psu to, co on dawał wam przez całe życie. Wierność. Ponieważ on by nie odszedł, będąc na waszym miejscu. Zostałby obok, po prostu siedziałby, kładąc głowę na waszych kolanach. I wiecie o tym. A kiedy nadejdzie ten moment, nie ukrywajcie się, przytulcie, mówcie. Niech ostatnim, co usłyszy, będzie wasz głos. Niech ostatnim, co poczuje, będzie wasza ręka. Pies wyczuwa, kiedy naprawdę jesteś obecny, a kiedy tylko w tle. Tak, możesz być w domu, nawet głaskać go po głowie, ale jednocześnie nie odrywać się od telefonu, wiadomości, laptopa. I uwierz, on to zauważa. Dla niej ważniejsza jest nie ilość czasu, ale jego jakość. Kiedy zatrzymujesz się, odkładając wszystko i po prostu patrzysz jej w oczy, drapiesz za uchem, rozmawiasz gestami, głosem, to dla niej jest jak wyznanie miłości. To jest moment, kiedy więź się zacieśnia, kiedy ona czuje, teraz jesteś cały mój i ja jestem twoja. Psy nie potrzebują wiele. Nie potrzebują koncertu. Potrzebują jednego człowieka, który czasem zatrzyma się dla nich. Nie według harmonogramu, nie z przyzwyczajenia, lecz z serca.
Ponieważ w tych chwilach tworzycie to, co później będzie wspominać każdą komórką, nawet po prostu leżąc obok w ciszy. Krótka przerwa z uwagą poświęconą psu może znaczyć dla niego więcej niż cały spacer spędzony przez ciebie z nosem w telefonie. Wiele psów każdego dnia żyje z poczuciem, że muszą spełniać oczekiwania, nie szczekać, nie bać się, nie odmawiać pieszczot, być wesołym, posłusznym, idealnym. Prawda jest jednak taka, że nie każdy pies musi być wygodny. I twój pies oczekuje od ciebie nie rozkazów, a akceptacji. Może nie lubić, gdy ją przytulają. Może bać się odkurzacza lub głośnych gości. Może nie chcieć się bawić, kiedy tego oczekujesz. Zamiast się irytować lub myśleć, co z ciebie za pies, ważne jest, by poczuła, rozumieją mnie. Każdy pies ma swój charakter, swoje tempo, swoje granice. Szacunek do nich to nie słabość, lecz oznaka prawdziwej miłości. W końcu, podobnie jak ludzie, czują, kiedy są akceptowane takimi, jakie są, bez prób dopasowania ich do jakiegoś wzorca. Pozwolić psu się bać, odmawiać, być sobą, to dać mu wolność bycia z tobą nie z powodu strachu, lecz zaufania. I właśnie za to będzie cię kochać głębiej i szczerzej niż ktokolwiek inny. Dla psa zabawa to nie tylko sposób na spożytkowanie energii, ale ważna forma komunikacji. To emocjonalny dialog, w którym wyraża radość, zaufanie, zainteresowanie i przywiązanie. Zabawa to to, przez co pies uczy się rozumieć was i świat, ale tylko wtedy, gdy naprawdę w niej uczestniczycie. Kiedy rzucasz piłkę, nie odrywając wzroku od telefonu, dla psa jest to postrzegane jako mechaniczne działanie, pozbawione emocji. Tak, może przynieść piłkę z powrotem, ale w jej oczach pojawi się pytanie: jesteś ze mną, czy zajmujesz się tylko swoimi sprawami? Pies nie chce być tylko rozrywką. Chce być w dialogu z tobą. Prawdziwe zaangażowanie to kontakt wzrokowy, to reagowanie na jej ruchy, to element zaskoczenia w grze. Na przykład, zamiast zwykłego rzucania, udajesz, że chowasz zabawkę. Zaczynasz uciekać, aby ona mogła gonić. Pozwalasz jej wygrać, gdy ciągnie za linę. Takie zachowanie aktywuje jej inteligencję, instynkty i wzmacnia więź emocjonalną. Stajesz się nie tylko właścicielem, ale partnerem do zabawy. Kimś, kto rozumie i z kim jest ciekawie. Ponadto wspólna zabawa zmniejsza poziom stresu, zwiększa poziom hormonu szczęścia, dopaminy i serotoniny zarówno u psa, jak i u was. Jest to naukowo potwierdzone.
Regularne interakcje w formie zabawy poprawiają zachowanie psa, czyniąc go bardziej spokojnym i zrównoważonym. Gra to nie rozrywka na resztę, to niezbędny element jej szczęścia. Twoja psina oczekuje, że będziesz nie tylko rzucaczem piłek, ale kimś, kto jest zaangażowany w ten proces, z kim jest ciekawie, wesoło i bezpiecznie. Psy nie lubią niespodzianek. Żyją w świecie, gdzie przewidywalność to nie tylko wygoda, ale podstawa wewnętrznego spokoju. Kiedy wszystko przebiega według znanego scenariusza, karmią o tej samej porze, spacerują stałą trasą, używają tych samych słów, pies czuje, że wszystko jest pod kontrolą, że jego świat to solidny dom, a nie chwiejny piasek. Jednak jeśli zaczniemy zmieniać nawyki bez wyjaśnień, raz przespaliśmy spacer, innym razem nakarmiliśmy w pośpiechu albo nagle podnieśliśmy głos. Pies czuje się zagubiony, zdezorientowany i zestresowany. Nawet najbardziej zrównoważone zwierzęta domowe w warunkach chaosu zaczynają zachowywać się niespokojnie. Jedne szczekają bez powodu, inne gryzą meble, a jeszcze inne zamykają się w sobie. Stabilność to nie surowość, to troska. To wtedy, gdy dzień zaczyna się od czułego cześć i kończy znajomym dobranoc. To wtedy, gdy pies ma swoje miejsce, swoje rytuały, swój czas. To wtedy, gdy jesteś kotwicą, która nie dryfuje, lecz daje oparcie. Nawet prosta konsekwencja w tonie głosu, w trasach spacerów czy w kolejności działań przed snem robi ogromną różnicę. W takiej atmosferze pies rozkwita, staje się spokojny, pewny siebie i szczęśliwy. Wie, że jesteś obok i wszystko jest w porządku, a ta świadomość to najlepszy prezent, jaki możesz mu dawać każdego dnia. Psy to nie tylko urocze ogony, które cieszą się na komendę. Mają emocje, prawdziwe, głębokie, czasem skomplikowane. Mogą odczuwać radość, niepokój, rozczarowanie, zazdrość, winę. I tak potrafią tęsknić, potrafią się złościć, potrafią się obrażać. Kiedy odchodzisz na dłużej, a potem wracasz, ona nie tylko macha ogonem, przeżyła waszą rozłąkę. Kiedy głaszczesz obcego psa, a twój lekko się odsuwa, to nie kaprys, to emocja, której jeszcze nie potrafi wyrazić słowami. Ale najczęściej to ignorujemy. No co ty, smutna, nie zazdrość, przestań się bać, to głupota. Degradujemy uczucia, ponieważ nie zawsze jesteśmy gotowi sobie z nimi poradzić. A pies, on nie prosi o wiele.
Dla niego ważne jest, abyście uznali jego emocje, abyście nie zlekceważyli jego strachu, a po prostu usiedli obok, abyście nie złościli się na jego smutek, a pozwolili mu przeżyć go w ciszy, abyście nie próbowali naprawić, a po prostu byli. Psy mają wyczulone zmysły. Oczekują od nas nie ignorowania, nie nakazu cieszenia się, lecz szacunku. Dajcie im prawo do odczuwania i nie próbujcie ich naprawiać. To jest prawdziwa bliskość, kiedy można być sobą nawet w emocjach. I właśnie za to pies będzie kochać cię jeszcze bardziej. Psy to odkrywcy z natury. Ich język to zapachy, ich mapa świata to ścieżki, a ich komunikacja to spotykające się ogony i nosy innych psów. A kiedy mówimy chodź przy nodze, czy zawsze chodzi o troskę? Czy może raczej o wygodę? Tak, bezpieczeństwo jest ważne. Tak, zasady są potrzebne. Ale jeśli całe życie psa to obok, nie wolno, nie chodź tam, nie wąchaj tego, to przestaje on żyć prawdziwym życiem. Żyje jakby w sterylnej klatce, gdzie wszystko jest pod kontrolą. Ale to nie jest szczęście, to jest ograniczenie. Dawanie wolności nie oznacza bezmyślnego puszczania wolno. To znaczy tworzenie takich warunków, w których pies może być sobą, ale jednocześnie pozostaje w zaufanej relacji z tobą. Kiedy pozwalasz jej zatrzymać się przy krzaczku i powąchać go do końca. Dwa. Kiedy nie szarpiesz smyczy, jeśli chce po prostu popatrzeć na szczeniaka w oddali. Trzeci. Kiedy czasami pozwalasz jej samej wybrać trasę. Takie momenty uczą psa, że nie jesteście strażnikiem więziennym, lecz partnerem. Że przy was można swobodnie oddychać. Im więcej wolności dajecie w miłości, tym bardziej będzie do was ciągnąć, z własnej woli, a nie ze strachu. Wolność w ramach zaufania sprawia, że pies staje się nie tylko dobrze wychowany, ale także naprawdę szczęśliwy. Czasami tak bardzo pochłania nas troska o codzienne sprawy – karmienie, spacery, szczepienia, szkolenie, że zapominamy o tym, co najważniejsze. Twoje pies nie wymaga wiele. Nie marzy o drogich zabawkach ani idealnym tresowaniu. Oczekuje, że będzie kochany, nie mechanicznie, ale naprawdę. Być słuchanym, być zauważonym, być akceptowanym. Psy nie żyją wiecznie.
Ale w każdym ich życiu jest jedna osoba, na którą zawsze czekają. Postaraj się być właśnie tą osobą, bo dla niej jesteś całym światem. I ten świat chce przeżyć u twojego boku. Jeśli dowiedziałeś się czegoś ważnego z tego filmu, wesprzyj go lajkiem i subskrypcją. A przede wszystkim przytul dziś swojego psa trochę mocniej. On to zauważy i zapamięta.